Witam. W tym materiale omówię zadania związane z symetrią osiową, z symetrią środkową. Zadanie pierwsze. Podaj obraz punktu A minus dwa, cztery w symetrii względem początku układu współrzędnych. Mamy zaznaczony punkt A. Symetria względem początku układu współrzędnych, czyli względem punktu zero, zero. Jeżeli przekształcamy w symetrii względem początku układu współrzędnych, to obie współrzędne tego punktu zmieniają się na liczby przeciwne. Czyli jeśli pierwsza współrzędna min-, była minus dwa, to teraz będzie dwa. Jeśli druga współrzędna była cztery, to teraz minus cztery. Czyli nasz punkt w symetrii ma współrzędne dwa, minus cztery. Tak on się znajduje symetrycznie względem początku układu współrzędnych. Teraz mamy symetrię względem osi x, czyli naszym lustrem jest oś x. Co się dzieje? Pierwsza współrzędna zostaje bez zmian, natomiast druga staje się liczbą przeciwną. Tu mamy obraz punktu A, ten punkt niebieski. Zatem nasz nowy punkt ma współrzędne minus dwa, minus cztery. No i jeszcze mamy symetrię względem osi Y. Wtedy druga współrzędna zostaje bez zmian, czyli ten punkt, obraz punktu A jest na tej samej wysokości, ale pierwsza współrzędna jest wtedy liczbą przeciwną. Czyli jeśli mieliśmy dwie kratki do osi Y po lewej stronie, to teraz dwie kratki od osi Y po prawej stronie. No i nasz obraz ma współrzędne w takim razie dwa, cztery. To tyle wstępu. To przejdźmy do tworzenia równań okręgu, a później równania prostej przekształconych w symetrii. Napisz równanie okręgu, które otrzymamy, przekształcając okrąg o podanym równaniu przez symetrię względem początku układu współrzędnych. No i wiedząc, że nasz punkt przy symetrii względem początku układu, czyli punktu zero, zero, zmienia obie, obie współrzędne na przeciwne, to znaczy, że w obu nawiasach musimy zmienić znak na przeciwny. Ten znak oczywiście środkowy, czyli będzie x plus dwa do kwadratu dodać y minus trzy do kwadratu. Promień zostaje bez zmian, kształt okręgu się nie zmienia, więc promień był cztery, to teraz też jest cztery. Dobrze, w przypadku osi O X Tak jak było to we wcześniejszym zadaniu. Pierwsza współrzędna zostaje bez zmian, natomiast druga zmienia się na liczbę przeciwną. Czyli pierwszy nawias zostaje bez zmian, x minus dwa zostaje bez zmian, a w drugim nawiasie zmieniamy ten znak przy trójce, przed trójką na przeciwny, czyli minus trzy do kwadratu. Promień zostaje bez zmian, jak był cztery, tak też jest cztery, czyli po prawej szesnaście mamy. I oś y, czyli tutaj pierwsza współrzędna zmienia się na liczbę przeciwną, a druga zostaje bez zmian. Czyli w pierwszym nawiasie zmienimy znak, będzie x plus dwa do kwadratu, ale drugi nawias zostaje bez zmian, czyli plus trzy do kwadratu, no i szesnaście przepisujemy. Zadanie kolejne. Napisz równanie prostej, którą otrzymamy z przekształcenia prostej y równa się sześć x minus siedem przez symetrię względem. No i tu mamy początku układu współrzędnych, czyli nawiązując do poprzedniego zadania, z punktu x, y, tak, tworzy się nam punkt minus x minus y. No to wstawmy za y minus y, a za x wstawmy minus x. I otrzymujemy minus y równa się minus sześć x minus siedem. Obie strony jeszcze podzielimy przez minus jeden, żeby tego minusa przy y nie było. I mamy sześć x plus siedem. To jest nasz podpunkt A. W podpunkcie B mamy oś, mamy oś X. No i tu wiemy, że pierwsza współrzędna zostaje bez zmian, druga zmienia się na liczbę przeciwną. No to do wzoru zamiast x będzie x, a zamiast y będzie minus y. Czyli mamy minus y, x zostaje x, minus siedem przepisujemy. No i tu jeszcze wszystko przez minus jeden i mamy minus sześć x dodać siedem. I jeszcze podpunkt C, czyli oś y, czyli tu punkt o współrzędnych x, y zmienia się na minus x, y. Czyli y we wzorze zostaje, a zamiast x wstawiamy minus x. Czyli wzór ma postać minus sześć x minus siedem.